Zapraszam dzisiaj do nauki ruchów tanecznych z chustami do piosenki Wiosna wita nas. Chusty są świetnym przyborem do tańca, dzieci bardzo lubią z nim pracować, szczególnie, że możemy nauczyć je chwytu szczypcowego, bo właśnie w taki sposób ja e, uczę dzieci trzymać chusty. Dzięki temu pięknie nasze nadgarstki pracują, można dużo ruchów pokazać. No i zanim puszczę piosenkę i wspólnie zatańczymy, to pokażę te podstawowe właśnie ruchy, które będziemy sobie podczas niej wykorzystywać. Mamy ruch fal do przodu. Tutaj zwracamy uwagę, żeby dzieci miały rączki delikatnie ugięte, dzięki temu ruch jest bardziej swobodny i delikatny. Mamy ruch nad głową, tak jak gałęzie nam wieją. Nad głową. Kiedy rośnie trawa w piosence, staramy się takie zygzaczki zrobić z prawa i lewa, hop, góra, dół. Kiedy wiosna nas wita, witamy się. Robimy ukłon i wdech i wydech, hop i potem mamy bardzo prosty ruch, czyli ptaki, które nam lecą, czyli nasze skrzydełka i kwiaty nasze pięknie rosną, czyli znowu zygzaczek, hop i wiosna wita nas. Pomiędzy pierwszym wykonaniem zwrotki a drugim, które są takie same, mamy ruchy, gdzie tekst jest mówiony. Pomiędzy tekstem będziemy wykonywać za pierwszym razem ruch góra-dół. Hop i hop. I tutaj pamiętajmy o tym, żeby ręce wracały nam na kolanka, ale też żeby to był bardzo delikatny ruch. Za drugim razem ręce będą do boku, czyli będziemy je przerzucać z jednej strony na drugą. Nie ma znaczenia prawa czy lewa. Ważne, żebyśmy obserwowali chusty i żeby rzeczywiście do dwóch policzyć. To teraz zapraszam na wspólne wykonanie z chustami naszej piosenki. I zaczniemy od falowania.
Płynie, płynie woda, szumi, szumi las.
I góra. I trawa.
Rośnie, rośnie trawa, wiosna wita nas.
Wiosna. Ptaki.
Lecą, lecą ptaki, wracają do gniazd.
I znowu kwiaty.
Rozkwitają kwiaty, wiosna wita nas.
I wiosna. Uwaga!
Płynie woda.
Góra, dół.
Płynie woda.
Hop, hop.
Szumi las.
Cały czas ten sam ruch, delikatny.
Szumi las. Rośnie trawa.
Hop, hop.
Rośnie trawa.
Hop, hop.
Wita nas.
Hop, hop.
Wita nas.
Hop, hop.
Lecą ptaki.
Lecą ptaki. Hop, hop.
Lecą ptaki.
Hop, hop.
Do swych gniazd.
Hop, hop.
Do swych gniazd.
Hop, hop.
Kwitną kwiaty.
Hop, hop.
Kwitną kwiaty.
I teraz będzie jeden szybki ruch.
Wiosna wita nas.
Góra, dół.
Jeszcze raz.
Wita nas.
Góra, dół. I zaczynamy od początku ze śpiewem.
Płynie, płynie woda, szumi, szumi las.
I trawa.
Rośnie, rośnie trawa, wiosna wita nas.
I witamy się.
Lecą, lecą ptaki, wracają do gniazd.
Ptaki. I kwiaty.
Rozkwitają kwiaty, wiosna wita nas.
Wiosna. Uwaga, do boku będzie.
Płynie woda, Płynie woda, szumi las,
Pam, pam. Hop, hop. Hop, hop.
szumi las.
Hop, hop.
Rośnie trawa, Rośnie trawa, wita nas.
Hop, hop. Hop, hop. Pamiętajmy o zatrzymaniu.
Wita nas.
Hop, hop.
Lecą ptaki Lecą ptaki do swych gniazd.
Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop.
Do swych gniazd.
Hop, hop.
Kwitną kwiaty, Kwitną kwiaty, wiosna wita nas.
I jeden raz teraz będzie. Jeden.
Wiosna wita nas.
I na koniec możemy podrzucić i obserwować, jak pięknie chusty nam lecą. Mam nadzieję, że taniec wspólny był przyjemny. Zachęcam bardzo mocno, żeby z dziećmi wspólnie zatańczyć z chustami. Do zatańczenia!